Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, bracia i siostry. Przeżywamy już czwartą niedzielę Wielkiego Postu. Ta niedziela nazywana jest niedzielą radości, Gaudete, ponieważ już jest blisko święto, już jest blisko Wielkanoc, blisko Pascha. I ten czas czekania na Paschę, na Wielkanoc też musi przynosić nam radość, że oto odmieni się nasze życie, że oto możemy być innymi ludźmi. Ciągle więc Pan Jezus i Kościół zapraszają nas do tego, żebyśmy zatroszczyli się o nasze nawrócenie, żeby to nawrócenie było prawdziwe. Na czym polega prawdziwe nawrócenie? Dzisiaj mówi nam o tym Ewangelia. Fragment Ewangelii według świętego Łukasza z 15 rozdziału, przypowieść o synu marnotrawnym. Ale wszyscy chyba już dobrze nasiąkliśmy nauczaniem, że ta przypowieść jest też przypowieścią o miłosiernym Ojcu, o Ojcu, który jest miłosierny. Syn marnotrawny, który porzucił ojca, porzucił rodzinę, porzucił dom, roztrwonił swój majątek i teraz wraca, ma przekonanie, że będzie chyba tylko niewolnikiem czy najemnikiem u swego ojca. A ojciec, przyjmując go w pewnym jakimś entuzjazmie, w euforii takiej i radości, przyjmuje swego syna, jednak mówi, że jest jego synem, nakłada na niego suknię, sandały jako znak bycia człowiekiem nie niewolnikiem, synem. Daje mu pierścień na rękę jako znak dziedzictwa. Tak właśnie zachowuje się ojciec, kiedy powraca jego marnotrawny syn. My też, bracia i siostry, w tej dziedzinie musimy się nawrócić. Kiedy się spowiadamy, kiedy się nawracamy, nie możemy znowu wracać do postawy bycia niewolnikami. Jesteś synem. To jest najważniejsze. Nawracasz się, to znaczy, że znowu jesteś synem. Masz prawa syna, a więc możesz się cieszyć przede wszystkim tym, co Bóg ci daje, co Ojciec ci daje. Nie możesz być człowiekiem, który ciągle myśli o tym, jak tylko pięknie, wspaniale żyć, ale bez Ojca. To porzucenie Ojca w tamtym czasie i wzięcie majątku było czymś tragicznym, ponieważ majątek po ojcu mógł otrzymać syn, dzieci mogły otrzymać wtedy, kiedy ojciec zmarł. A gdy syn prosił tego swego ojca o majątek jeszcze za życia Za życia swego ojca, to znaczy, że chciał go uśmiercić. Uśmiercił go. Nasze życie, bracia i siostry, musi polegać na tym, że żyjemy z Ojcem. Kiedy żyjemy samotnie, kiedy roztrwaniamy majątek, który Bóg nam dał jako talenty, jako zdolności, jako życie po prostu, to uśmiercamy naszego Ojca, naszego tatusia w niebie. A więc nawrócenie polega na tym, ażeby przyjąć miłosierdzie Ojca, żeby przyjąć dom Ojca, wejść do domu Ojca i cieszyć się. Tak nie cieszył się domem Ojca, chociaż był ciągle w domu Ojca, starszy brat marnotrawnego syna, który był bardzo posłuszny swemu tacie, który był w domu, który pracował, który wypełniał przykazania swego ojca, a jednak kiedy przyszedł jego młodszy brat, nie chciał wejść do domu, bo się zagniewał i miał pretensje, że oto będąc w domu nie doświadcza tego samego, czego teraz doświadcza jego młodszy syn, kiedy ojciec tak bardzo się cieszy. A ojciec mu mówi: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną. Czasami, bracia i siostry, jesteśmy porządnymi ludźmi, jesteśmy bardzo dobrymi ludźmi, ale nie przeżywamy relacji do Ojca. Nasza relacja do Ojca jest postawą tylko takiego niewolniczego posłuszeństwa. Jestem w domu Ojca, ale jestem bez radości i relacji do Ojca, bez relacji do Ojca. Za nawrócenie, bracia i siostry, wielkopostne ma polegać na tym, ażeby wejść w relację z Bogiem Ojcem, cieszyć się Bogiem Ojcem i wypełniać przykazania, ale nie dlatego, że się boję Ojca, tylko dlatego, że cieszę się Ojcem i mogę robić to, co mi Ojciec każe, a nie dlatego, że się Go boję, ale dlatego, że Go miłuję, cieszę się Nim. Nawracajmy się w Wielkim Poście do miłości Ojca. Amen.